Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry State of Decay 2. Ostatnim razem byliśmy tutaj na zrobić misję dla sąsiadów nowych, dla farmera, dla Xandera. Xander się nazywał, tak? Chyba tak. A dla Xandera, bo Wilkersonowie ogólnie go gnębili. Wilkersonowie to byli ogólnie postacie bardziej z pierwszej części, a Lily o nich więcej wiedziała, bo ona jakby tutaj mieszkała. Tak czy siak dzisiaj idziemy na ten supply run zobaczyć. Nie traćmy czasu, bo póki ten zadanie jest, bo one może zniknąć, więc weźmy sobie po prostu nasz wóz. A daleko nie mamy, to jest niestety przy tym mieście, ale jak tu pojedziemy, nie jest źle. Pojedziemy po ten supply run, skończymy supply runem, spróbujemy zrobić ten zwiat tutaj tej okolicy i zobaczyć, co jeszcze jest, bo tu jakieś obozy są, jakieś inne rzeczy. Fajnie by było to sprawdzić. Bo później byśmy pojechali po prostu dla Raya, zrobić misję dla niego, bo on jakąś ma dla nas specjalną zadanie. Otworzył się dla nas może w końcu i tak naprawdę potrzebuje naszej pomocy tutaj, żeby ogarnąć sytuację. No bo nie jest tutaj dobrze ogólnie, jak dobrze wiecie z poprzednich odcinków. I źle tu się dzieje, więc najpierw supply run, później ogarniemy zwiat i jeszcze zobaczymy, co będziemy robić w tym odcinku, więc jedźmy. To jest tutaj gdzieś. Tutaj Malikiem powinien być bardziej, ale Malik jest trochę ranny, nie chciałem go brać. Uuu, to jest jedna wielka stodoła jakaś. Nie, to jest dom, to nie jest stodoła. Tylko tak stodoła wyglądała.
Feeling good and ready to work.
Ładujmy. My chcemy ammo tracić, nie. A może jednak chcemy? Na jednego już nie. Dobra. Ogólnie muszę przełączyć na single target, bo nie chcemy na fulla, bo mogę przycisnąć i fulla walnąć. A full auto nie chcemy zbytnio strzelać, bo mamy mało tej amunicji. Dalej nie mamy dużo. Ten outpost mógłbym przejąć w końcu. Tam na barykadę to byśmy dostali po prostu amunicję dziennie. Ale na razie wybijmy po prostu
I guess I'd better look around.
tych, o, fertilizer się zainstalował, czy nawóz. Będziemy mieć więcej o 50%, czyli 3 żarcie dziennie byśmy dostawać, czyli zaspokajamy potrzebę naszych podstawowych tej osób. Spoko, ale dalej jesteśmy na 0.
Leżysz? Czego ty bijesz? Pałkę masz policyjną. Ta pałka policyjna takie średnie rozwiązanie. Ale dobra, no uczy się trochę, nie? I tak jest doświadczona, no bo to policjantka. Okej. Otwarte na szczęście. Przeszukajmy na razie ten dom. I tutaj mamy materiały ogólnie. Potrzebujemy 5 w ogóle płyt.
Area's clear of the living dead.
Okej, czysto jest, więc przeszukajmy, co tu mamy. Potrzebujemy ogólnie 5 płyt głównych bodajże do zrobienia kolejnego poziomu.
You need one of these?
Materiały, jak najbardziej. Do rozbudowy naszego depota, gdzie pozyskujemy parcy, czyli części dziennie. Wtedy 100 części byśmy dziennie dostawali. Medykamenty. Opłacało się tu przyjechać. Już trochę tych rzeczy jest, ale no tak daleko to tak, nie, no nie wiem. Opłacało się, a z drugiej strony się tak się nie opłacało.
I checked everything, top to bottom.
Pistolet bierzemy ten. Kolejne jedzonko mamy. Tutaj mamy zombiaczka. Zombiaczek nas nie widzi. Pochowajmy te rzeczy. Pochowajmy te rzeczy. I to, bo to jest cholernie ciężkie. I jeszcze mamy dwie rzeczy i sprawdzimy tą szopę. A, i jeszcze w ogóle jedną rzecz musimy zrobić, bo musimy dostarczyć zapasy. A, to dobra, to nieważne. To przeszukajmy te jeszcze rzeczy, poprzenoszę i lecimy dalej z tą szopą jeszcze, zobaczymy, co tam jest. Dobra, trochę części mamy, 3 płytki zdobyliśmy, brakuje nam dwóch jeszcze niestety. Ale i tak bardzo dobrze, kolejne materiały budowlane mamy. A, więc możemy wrócić teraz już do bazy. Zrobiliśmy to zadanie, które chcieliśmy, czyli Malik nam dał. Wrócimy i zrobimy zwiat w naszej okolicy. I pomyślimy o outpoście, czy chcemy przejmować któryś. Bo fajnie by było przejąć jakiś tam przy bazie, żeby trochę mieć większą strefę bezpieczeństwa. A resztę gdzieś dalej po prostu, żeby te zapasy... Czekajcie. Ja ją zabiję normalnie. Bo przydają nam się próbki. Im więcej próbek, tym lepiej. Dobra, wracajmy do domu. Tutaj mamy ogólnie, wiecie co? Mamy wóz. Mamy wóz i trochę zombiaków oczywiście. Ach, dobrze. Ściskaj gnoja. Tego zombiaka jeszcze. No chodź tutaj, lamusie.
Dobrze. Lenka się nie pieprzy. Zatrzymałem się tutaj, bo jest, mamy lepszy wóz. W sumie lepszy, nie powiedziałbym, ale bardziej wytrzymały. Szczerze? To nie chcę go. Szczerze to nie, bo musiałbym teraz przeładowywać, a nie mam miejsca na to. Szkoda mi. Ten ma więcej miejsca. A musimy go zabierać do domu. Kiedyś indziej może po niego wrócimy. No i jesteśmy w domciu. Zaparkujmy, wyładujmy się, bo trochę rzeczy mamy. I to auto trzeba będzie naprawić zaraz. Więc na początku tak. Wyładujmy wszystkie rzeczy. Misja zrobiona, elegancko. Pistolet odkładamy. I elegancko. 100 wpływów, więcej mamy zapasów już, co mi się podoba. Tylko lepsza broń by się przydała, mele jakaś, ale nie mamy żadnej. I to mnie właśnie martwi, że nie mamy. Ale mamy 23 amunicji, 20 materiału do broni, 13 paliwa, 16 tego i 14 medykamentów. Weźmy jedno paliwko, bo potrzebujemy zatankować. Potrzebujemy zatankować, więc tak. Weźmy jeden ten, weźmy... A nie, mieliśmy paliwko, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi, bo i tak tam paliwa nie zabraknie. Naprawmy ten ogólnie sprzęt. To auto, bo to auto jest w tragicznym stanie. Więc naprawmy go, zatankujmy. Zobaczmy zaraz ten billboard na górze. Sprawdzimy, czy coś tu jest. I zatankujmy jeszcze, bo to już na rezerwach jeździmy. I zobaczymy ten billboard, zobaczymy, co w tej okolicy ogólnie jest. Dobra, jesteśmy na górze. Ja nie wiem, czy Feral nie ma na dole. Kurde, Juggernaut tutaj jest. Juggernaut, to nie chcę. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Screamer. Campsite, campsite. Storage of the abandoned containers. House by containers.
Now that could turn out to be a sweet ride.
Military truck, no to wiemy. Dark Blue House. Aha, za naszą kryjówką jest w ogóle z tyłu jeszcze ten. Ale patrzcie, jakie to jest wielkie ta nasza baza. Ogromna. Naprawdę to jest wielkie. Ale i wielkie, tym więcej trzeba chronić go, nie? Military truck tam jest też.
That's good for now.
No i to wszystko. Czyli mamy Juggernauta w blisko bazy. No niedobrze. Tutaj mamy rzeczy. Tutaj mamy nieprzeszukane jeszcze jedną rzecz. O! That's collection.
Tak, na 3 wychodzimy, czyli mamy równo. Minus 1 baraki. Z ammo jest ok, bo nie tracimy, no nie jesteśmy na minusie. Ale to byśmy musieli tutaj sprawdzić te rzeczy, nie? Ja bym się skupił na razie tutaj w pobliżu tych rzeczach, więc możemy to jeszcze dzisiaj obejść. Te dwa budynki. I tak zrobimy. Pójdziemy do tego military trucka, zobaczymy, co to jest. Za wóz. No i pewnie skończymy na tym, więc idźmy tam tą stronę, po prostu obczajmy, co to jest. W ogóle zaraz za płotem u nas. Damy radę to przeskoczyć? A, tu jest w ogóle drzwi są, dobra, nieważne. Okej, military truck, ale to nie jest ten truck, co był wcześniej, taki podobny? On jest tutaj zmodowany chyba. Jest bardziej pancerny. Uuu. Uuu. W sumie byśmy mogli go sprowadzić sobie do bazy. Dobra, i tu są zombiaki.
Too loud. I can't keep fighting.
Czy muszę brać? Nie muszę brać. Wszystkie. Dobra, git. Zobaczmy, co tu jest na tej stacji, na kibelkach. First aid, nie? Czy tu jakieś lekarstwo mogą być? Jak będzie torba z lekami, to nie uwierzę. Okej. Taki mały jest torba z lekami. Sztos. Naprawdę sztos. Co? Ja to zapakuję na razie tu. Ej, ja mam paliwo. A skąd ja mam paliwo? Czy ja nie zatankowałem ten wóz? Chyba nie zatankowałem tego wozu. No dobra, naprawmy ten wóz po prostu. Od razu, żeby był. Zatankujemy go i jeszcze musimy tam drugą stronę chyba przeszukać, bo tam po drugiej stronie jest. Ten wóz i tak będziemy musieli jeszcze raz naprawić. O, i zatankujmy jeszcze ten wóz. Połowa. No, z paliwem nie będzie problem, naprawdę. No i jeszcze musimy tutaj sprawdzić drugą stronę. Tu zombiaków chyba nie ma. No, tu zombiaków nie ma. I co, na dachu jeszcze coś jest? Chyba że czekajcie, chyba że z tej strony. A, z tej strony. Trzeba oszczędzać.
Trzeba oszczędzać, bo to nie jest historia Josepha i jego community, gdzie było mnóstwo amunicji. Tutaj trzeba trochę bardziej oszczędzać.
This one's locked. Hey, no zombies here.
Za dużo. Dużo, za dużo. <gasps> Skrzynka. Może być broń jakaś. Uuu, tam może coś być fajnego.
At least it wasn't full of spiders.
Tam coś może być fajnego. Oby było. Scouting, nice. Helenka się uczy. Dobrze, Helenka, ucz się. Broń.
I think I found everything I'm gonna.
Chemikalia, ale to razy 12. Też dobrze. Się przydadzą. Dobra, to z tych kibelków tutaj z tego obszaru. Wsio, ogarnijmy to auto i jeszcze tutaj z tyłu mamy budynki. Byśmy mogli od razu podjechać, nawet teraz. To auto może nie jest w jakimś tam perfekcyjnym stanie. Ale kurde. Podjedźmy tam. Jezu, ale to bydle jest ten pojazd. I tu nie wykryło tego budynku wcześniej na zwiadzie. Okej. Oby w środku nic nie było, więc przeszukajmy ten obszar jeszcze, pójdziemy tam, no i zobaczymy. Trochę jedzonka było w domku. Jedzonka trochę było i chemikali, co mnie nawet cieszy. Został nam ostatni... Ile to ma miejsca? Tyle. A, bo w ogóle mamy zabarykadowane tym, ciężarówką to miejsce. To jest dużo wejść, to co mnie martwi. Ale patrzcie na tego dinozaura tego tutaj, to jest wejście, jakie tam jest spoko miejsce do snajpienia nawet. Fajnie to wygląda wszystko. Dobra. I tu jest bloater z tyłu. Tego bloaterka to chcemy chyba pozbyć się, nie? Okej.
Gotta stay clear of the cloud.
I to czerwone w ogóle jest. To nie jest zielone jak przedtem, tylko czerwone, patrzcie. Jest gorsze niż to wcześniej, co mieliśmy.
This one's locked.
Starajmy się w ogóle nie zbliżać do tamtego czegoś i zobaczmy ten domek, bo tu może coś być. No i 4 śrubki, ostatnie miejsce do zlutowania. Zbytnio nic nie było, medykamenty tylko były jeszcze dodatkowe. A spodziewałem się trochę więcej i to chyba tyle z tego naszego regionu. A już dalej będziemy musieli jeździć dalej. Jeszcze tutaj jest campsite, ale ten campsite to uderzymy może nawet teraz. Dobra, jeszcze pojedźmy do tego campsite'a zobaczyć, bo to w sumie faktycznie nie jest daleko. A Jezu, jak ona siedzi w tym aucie, za dużo dla niej to auto jest. Zobaczmy jeszcze ten campsite, bo to jest faktycznie niedaleko. To zjedziemy? Zjedziemy. Tu jest dużo zombiaków.
Ale Helenka dał sobie radę. Dobra. Wszyscy? Wszyscy. Zobaczmy ten campsite, bo mnie cholernie też ciekawi, co tu jest. I to tylko campsite jest, nie? I horda jest na górze. Znaczy horda, dwa zombiaki pewnie. Zobaczmy, co tu jest. To amunicja pokazuje, że może być. I jest!
That's pretty heavy.
I coś jeszcze będzie? W ogóle na campsite taki worek z amunicją? Nieźle. Dobra, wszystko. Więc mamy cały ten obszar przeszukany. Wracajmy do domu. Pojedźmy do domu teraz, rozpakujmy się. I chyba tyle w tym odcinku. W następnym pewnie zrobimy coś więcej. Pewnie pojedziemy jeszcze ogarnąć sobie, co chce Ray. Zobaczymy. Może Ray nam coś powie ciekawego, może tam kogoś przedstawi znowuż. A tak czy siak pojedziemy sprawdzić, co on będzie chciał. Bo wydaje mi się, że to jest coś pilnego pewnie. Czekajcie, gdzie tu zaparkować? Tutaj zaparkujemy i jeszcze naprawić byśmy mogli, ale to pewnie następnym już naprawimy, co? W następnym odcinku naprawimy sobie to autko. Ten zombiak idzie chyba, ale oni, chłopaki, dadzą radę. A ja epilepsję dostaję przez auto niestety. No ale takie życie. To chowamy, to.
Supplies dropped at base.
O, już nie ma miejsca na amunicję. Za mały ten mamy. Dobra, ten zombiak ewidentnie chce się pobawić ze mną. Pan Helenki. Dobra, to też pochowajmy. Próbek mamy bardzo dużo nawet, więc z tych próbek jest spoko. Wiecie co, ja naprawię ten samochód jeszcze. Ja go naprawię jeszcze. Bo my mamy chyba jeszcze do naprawy, tak. I w sumie możemy jeszcze raz go zatankować. Weźmy to, zróbmy. Bo to auto jest fajne. Jest masywne. O Jezu, co się z tym autem dzieje w ogóle? Więc naprawmy to auto jeszcze. Bo on jest bez drzwi, bez niczego. O, jeszcze by się przydało naprawić. Bo jeszcze okna są powybijane i tak dalej, więc jeszcze jeden mamy zestaw naprawczy. I na pewno będziemy musieli zrobić warsztat jakiś. No, będziemy musieli jakiś warsztacik zrobić. Bo
All right, kids, here you go.
będzie ciężko.
You're welcome.
O, Quincy nam przyniósł rzeczy. No i zajebiście. Dobra, mordeczka. I powinno być git teraz już. Aha. No i teraz to auto jakoś zaczyna wyglądać już. Naprawione.
Jakoś tam pociągnie. Dobra, moi ludzie chciałem powiedzieć. Dobra, ludziska. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Close for the Apocalypse, <laughs> okej. W następnym odcinku pojedziemy do tego Raya znowu. Ogarniemy, co on tam chce. Mamy się przygotować ogólnie. O, więc zobaczymy. Ja ogólnie Helenkę bym odmienił. Niech Helenka idzie spoczywać sobie, nie w pokoju jeszcze,
I'm off to see the medic.
ale żeby sobie odpoczęła w takim stopniu, żeby zaraza zniknęła. Tak czy siak w następnym odcinku lecimy do Raya, ogarniemy, co on chce. No i to by było pewnie tyle. Dzięki, że byliście jeszcze raz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. See ya!